Słuchajcie, poprzedni film się przyjął całkiem fajnie, więc dzisiaj zabrałem Was do sklepu z używanymi motocyklami, nie zabytkowymi, a współczesnymi. No, jestem w sklepie z używanymi motocyklami, pokażę Wam kilka motocykli wraz z cenami, więc możecie sobie porównać, jak to się ma do cen w Polsce. Co my tu mamy? Tu mamy Yamaha X-Max z 2017 roku za 3000 funtów. Oczywiście z gwarancją, w pełni serwisowane. Kolejna jest Yamaha Tracer za 6,5 tysiąca. Tu jest Kawaszka ZX1000 za 5,5 tysiąca z 16 roku z kuferkami w przyzwoitym stanie. No i tak będę raczej nie każdy motocykl pokazywał, tylko będę się włączał co jakiś czas. O, tu jest jakaś BMK S1000 XR za 7800. No, co ja gadam, za 8000 funtów. To jest 17 rocznik. Tutaj Yamaha Tracer też za 8000 z 21. Tu mamy troszkę starsze motocykle. To jest Honda CBR 1000 2009 za 5,5. ZX 636 Kawasaki też 5,5 tysiąca. O, tu jest Ducati Street Fighter 21 rok za 16,5 tysiąca. Kurde, droga sprawa. Osobiście nie mój styl, ale ładny. GSX 1300, 8000, 10 rocznik. Trochę Nakedów. O, Triumph Speed Triple za 10,5 tysiąca. Kolejny Speed Triple za 9,5. Czyli do wyboru, do koloru, jak kto woli, nie? Yamaha MT-07 za 4600, 16 rocznik.
A na przykład ten Triumph Street Triple za 7,5 tysiąca ma ten plus, że kupujecie go z dożywotnią gwarancją, pod warunkiem oczywiście, że jest serwisowany w tym sklepie, nie? Motocykli tu jest po prostu niemiłosiernie dużo. Tutaj Suzuki DL za 7,5 tysiąca, 22 rok. Tutaj jest ścieżka KTM-ów. Super Duke 19 rok za 9,5 tysiąca. Kolejny z 20 roku za 11 tysięcy. O, BMW R1250 GS z 23 roku za 16. Tu obok stoi Tiger z 18 roku. A on jest za 8,5 tysiąca. Więc sobie porównajcie. BMK i Tiger obok siebie. Jeden za 16, drugi praktycznie za połowę ceny. O, to Harley. Pan America za dyszkę, 21 rok. Jest tu mega, mega dużo motocykli. O, tutaj są Harley'e, inne cruisery. Tutaj motocykle szosowe. Suzuki GSX. Honda NC 650, 18 rok za 6,5. No mega, mega dużo. Przykładowa Honda CB1000 za 6000. Ten Harley jest fajny. Pan America. Tu Harley'e. Na przykład ten z 20 roku jest za 12,5 tysiąca. Ten jest za 13,5 tysiąca. Ten jakiś customowy Street Bob za 11. Hayabusa.
I bardzo dużo z tych motocykli idzie do sprzedaży z dożywotnią gwarancją.
I might
Stara R1 z 2002 roku za 4000. Tu jest Gixxer za 12, to jest 20 rok.
You'll just end up
A tu jest fajny Harley, typowy custom. Rejestrację ma z 15 roku. A jest za 12 tysięcy, a nazywają go nie Harley, tylko jakaś Ultima. Sorry, nie znam się. Tu jest Harley Softail Slim, 18 rok za 13. No i plus parę innych sprzętów w okolicy. Kawasaki ZX 1400 za szóstkę, 2002 rok. To jest, co to jest? Kawasaki ZR 1000 za 13,5, 24. No nie będę chyba każdego motocykla pokazywał i omawiał. Jednak jest tutaj mega, mega sprzętu.